Czytanie z księgi proroka Ezechiela. To mówi Pan. Chcę uświęcić wielkie imię moje, które zbezczeszczono, które zbezczeszczone jest pośród ludów, zbezczeszczone przez was pośród nich, i poznają ludy, że ja jestem Panem, gdy okażę się świętym względem was przed ich oczami. Zabiorę was spośród ludów, zbiorę was ze wszystkich krajów i przyprowadzę was z powrotem do waszego kraju. Pokropię was czystą wodą, abyście się stali czyści, i oczyszczę was od wszelakiej zmazy i od wszystkich waszych bożków. I dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Ducha mojego chcę tchnąć w was i sprawić, byście żyli według mych nakazów i przestrzegali przykazań i według nich postępowali. Wtedy będziecie mieszkać w kraju, który dałem waszym przodkom, i będziecie moim ludem, a ja będę waszym Bogiem. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę. Woły i tuczne zwierzęta pobite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i poszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy ich, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić.
Wtedy rzekł swoim sługom: uczta wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi, zapraszajcie na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom, i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego: przyjacielu, jakżeś tu wszedł, nie mając stroju weselnego? Lecz on oniemiał. Wtedy król rzekł sługom: zwiążcie mu ręce i nogi i wyrzućcie go na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia w kapłaństwie, pielgrzymi, rekolekcjoniści, ukochana młodzieży. Kiedy na początku wakacji do czytań przyjąłem klucz nadejście Królestwa Bożego i działanie Boga poprzez znaki i mowę proroków, nie ma dnia, aby czytanie nie pasowało do tego założenia metodycznego. Oto prorok Ezechiel mówi: chcę uświęcić wielkie imię moje, mówi Pan. Zbezczeszczone jest pośród ludów, zbezczeszczone przez was pośród nich i poznają ludy, że ja jestem Panem, gdy okaże się świętym względem was przed ich oczami.
Po oczyszczeniu, po wielkiej karze, będziecie świadkami wielkiego uwielbienia imienia Pana. Na kolana padną Żydzi, padną Mahometanie i ta reszta, która przeżyje to ogromne doświadczenie, o czym dzisiaj w Ewangelii słyszycie. Bóg pośle swoje wojsko i wyrżnie tych wszystkich, którzy nie przyjęli Jego zaproszenia lub zlekceważyli. O tej nowej ziemi, o nowym niebu mówi Pismo Święte, mówią pro święci, mówi nauczanie Soboru Watykańskiego drugiego. Czas pełnego zapanowania Pana nad wszystkimi narodami. W drugiej części prorok Ezechiel zapowiada, że Pan pozbiera Izraelitów ze wszystkich krajów, albo pozbiera wszystkich ludów, bo to ci, co pozostaną, i z powrotem przyprowadzi do kraju, pokropie wodą, abyście się stali czyści, wolni od wszelkiej zmazy i wszelkich bożków. Czyli tu mamy do czynienia, że naród żydowski się nawróci. Od tego proroctwa mija już dwa i pół tysiąca lat. Tego dzieła jeszcze się nie dokonano. Wielcy żydowscy mistycy, myśliciele mówią jasno, że ten czas nadejdzie. Że Mesjasz, którego odrzucono, to był ten Jezus Chrystus przez Boga przysłany. I że Jego królestwo jest bliskie. Icek Kaduri mówi, że nastanie Jego prawo i sprawiedliwość. Posłuchajcie, co mówi prorok Izaja, Ezechiel. Ducha mojego chcę tchnąć was i sprawić, byście żyli według mych nakazów i przestrzegali przykazań i według nich postępowali. Dramat, o czym pokażę w Ewangelii tych wszystkich, którzy tak odrzucają łaskę Królestwa Bożego. Łaskę Króla. Łaska Króla przyjdzie, kiedy będziemy przestrzegali Jego przykazań. Kiedy mówię o intronizacji, jasno mówię, musimy przyjąć Jego prawo. Dekalog ma być prawem całego świata. I tak będzie. Bo niech uparty człowiek nie myśli i nie sądzi, że jego optyka zwycięży. Jego godziny są już policzone.
I wtedy, kiedy nastanie nowy czas, nowy wymiar, spełni się to, co mówi prorok Ezechiel. Będziecie mieszkać w kraju, który dałem waszym przodkom i będziecie moim ludem, a ja będę waszym Bogiem. Jak Żydzi zbezcześcili imię, imię Boga, siedemdziesiąt procent Izraelitów nie, wie, nie wierzy. Jak już Polacy zbezcześcili imię Boga, przyjmuje się dolna granica minimum, pięćdziesiąt procent Polaków już nie wierzy. Z tych pięćdziesięciu tylko dwadzieścia procent jest gorliwych, czyli dziesięć procent populacji, czyli cztery miliony Polaków wierzy. I oni robią jeszcze tłok i robią masówkę. Reszta wszystko zbezcześciło imię Pana. A posłuchajcie dzisiejszych słów Pana. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną. Oto Bóg zaprasza wszystkich do swego królestwa. Proponuje ofertę. I co się dzieje? Kupiłem woły, babę pojąłem. Mam ważną sprawę, muszę do pola iść. Wszyscy jednogłośnie tak odpowiadają. Dziś Pan posyła proroków, to mówią. Nawet innych pochwycili sługi Pana Króla, poobijali, znieważyli, niektórych pozabijali. I oni myślą, tworząc własne prawo, że mają rację. Nie. Oto Bóg pośle wojsko, które zrówna te narody i te miasta. Wytępi równo te systemy, które jawnie walczyły z Bogiem, są dziś wymazane z dziejów świata. Hitleryzm, stalinizm, komunizm. Teraz przyjdzie czas na masonerię. Ona cała pęknie. Oni już się boją. Są na etapie wizji Jana Bosko, sądzą, że odnieśli zwycięstwo i wychodzą z ukrycia. To jest już ich koniec. Bo to świat pozna prawdę, kto nas zaprowadził w kozi róg, kto zorganizował walkę z religią. Lud się obudzi, bo Bóg da prostemu ludowi swojego ducha.
Był czytany ostatnio tekst na rekolekcjach na tamtym turnusie. Jeden pokona dziesięć tysięcy, tysiące, tysiące. Dwóch pokona dziesięć, dziesiątki tysięcy. Dlaczego? Bo Pan jest z nimi. Stąd psalmista mówi, gdy was pokropię, staniecie się mocni. Bóg swoją dłonią anioła czy niepokalanej będzie nas ochraniał przed strzałami, prawdziwymi pociskami, przed jęzorami, wszystko. Zaprowadzi ich w kozi róg. Będą wydawali takie dokumenty, które są wbrew tego, co oni myślą, a tych, co atakują, jeszcze są te dokumenty przyczyną rozwoju. Nieprawdopodobnie Bóg miesza. Tak im pomiesza szyki. Mimo że jest bunt, Bóg dalej działa. Posyła proroków, wysyła teraz wojsko. Uczta gotowa. Niech przy, zaproszeni, niech przyjdą. I okazuje się, że na tę ucztę przyszli. Dobrzy i źli, czyli jedni i drudzy posłuchali. Większość z nich po oczyszczeniu, czyli po spowiedzi. Pośród nich oczywiście znajdzie się jakiś szpicel, myślący po swojemu, nieubrany. I oto przychodzi król i w tym momencie już uczty mówi prosto: przyjacielu, dlaczego nie masz stroju weselnego? Jakże tu wszedłeś, nie mając stroju? I z tymi wszystkimi zacznie się dramatyczny osąd. Zwiążcie go i wrzućcie go w ciemności, czyli do otchłani, do piekła. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Tak niestrudzenie i spokojnie wołam do was wszystkich. Ratujcie duszę. Opamiętajcie się. Mówcie to najbliższym, że cierpliwość Boga się kończy. I niech oni nie myślą, że imię Boga nie będzie chwalone. Tu, moi kochani, koniec pierwszej części kazania. Od wczoraj zacząłem cykl kazań o kapłaństwie. Doszedłem do wniosku już parę lat temu, że tę cywilizację mogą tylko uratować kapłani Kościoła.
Katolickiego. czterysta dwadzieścia tysięcy namaszczonych przez Boga, uzbrojonych mocą Boga są w stanie wszystko zrobić. Tylko trzeba ten stan ratować. Przecie przeczepili, wyprowadzili na manowce duchowieństwo. Wczoraj pokazałem, jak Pan Jezus dzieli kapłaństwo na pięć szeregów. Dopiero kapłan święty zbawia i uświęca. Później przeszedłem do, do tematu pokazania świadomość rzeczywistości kapłańskiej. Te punkty będą poruszane, bo z tej oto książki Ottaviano Michelini będę przemówił te kazania, a z wami, drodzy kursanci rolniczy, również po kolei kolejne teksty będę przerabiał i w ten sposób przeanalizuję wszystkie moje fiszki do listu otwartego do kapłanów, aby mi nikt nie zarzucił, że był nieprzygotowany, nie przemyślałem słów, które napisał, napiszę. Będą one pełne nadziei, ale i zarazem ogromnej goryczy i smutku. Pokażę to, co zrobiono z kapłaństwem i jak nas zwiedziono na manowce, bo osiemdziesiąt procent spośród nas nie ma zielonego pojęcia, jak Kościół jest rozpracowany, zdradzony i jak zdrajcy weszli do Kościoła i go rozkładają. Wczoraj pokazałem potęgę kapłaństwa wypływającą z modlitwy, z Eucharystii. Następnie Pan Jezus uczynił kapłanów rozdawcami boskich owoców odkupienia. To kapłani mają boską moc odpuszczania i zatrzymywania grzechów. Następnie pokazałem kwestię, są opiekunami na ziemi. Mają obowiązek bronić was. Bronić przed chorobą fizyczną, przed chorobą diabelską. To Pan wszystko dał ich w ręce. Warunek jest jeden w tej materii, aby naśladowali świętego Józefa. Pan jednak mówi, że jest ogromna różnica między miłością świętego Józefa a naszym kapłaństwem, kapłańskim niedbalstwem wobec tabernakulum. Następna rzeczywistość kapłaństw, kapłana i potęga to Powierzenie posłannictwa kapłanom głoszenia słowa Pana Jezusa. Kiedy czytam Jego Ewangelię, to On mówi: kiedy jestem na ambonie, jestem przygotowany, przemodliłem to, przemyślałem, występuję z całą potęgą Boga. To to słowo, które wylatuje z ust moich, jest Jego słowem i Pan miele, Pan tucze na spotkaniu ten problem bardziej rozbuduje i pokaże wam, jak potę- jaka jest potęga słowa Pana. Czytajcie kazania świętego Jana Vianneya. Takie proste, nieraz nieposkładane, a tłum padał na kolana, leżeli krzyżem, płakali, nawracali się. Czytajcie kazania myśli świętego Ojca Pio. Co się działo na spotkaniu modlitwy i na spotkaniu słowa, kiedy ten kapłan występował przed nimi. I tu Pan ma do nas kapłanów wielki żal. W jaki sposób my kapłani wypełniamy ten ważny obowiązek? Odpowiedzią na to jest bezowocność nauczania. Nieraz mówię bardzo to przykładnie do ludzi, że wielu z nas kapłanów stało się lektorami partyjnymi, jakby pokończywszy kursy jakieś uniwersyteckie w Moskwie. Jezus Chrystus jest naszym Panem. Pan nas bardzo kocha. Kocha, daje nam swoje serce. Serce to organ po lewej stronie człowieczeństwa. Człowiek to dar Boga, a Bóg to byt. Czym skończy wyraz, zdanie, tam dalej idzie. I można gadać, mleć jak młockarnia bezowocnie godzinami. I to nazywam mówienie partyjne. Wyszkolony mówca, wyuczone hasła, slogany i nie ma uderzenia, nie ma bombardowania, bo kapłani nie uwierzyli, że Jezus jest w Słowie. I wy nie macie owoców, bo wyście nie uwierzyli, że w tym Słowie kapłana jest Bóg, bo często mówicie, a ględoli, a spać mi się chce, a o co mu chodziło? Ledwo się zacznie kazanie, siada i śpi. Żadnego wysiłku. Zobaczy tego kapłana, e, ten nic ciekawego nie powie, już gotowy.
Pamiętaj, Jan Vianney był jednym z najgłupszych w wymiarze mądrości kleryków seminarium francuskich i zrobił jak najwięcej. A ci wszyscy, którzy się uważali, że mają klucze do mądrości, ani mu do pięt z perspektywy daru Słowa Boga nie dorównywali. A widzisz dlaczego? Bo się tylko skupiali na sobie. I wtedy nie ma szans niczego osiągnąć. Nieraz, kiedy ustawiam wiernych, mówię, ja tu przychodzę w imieniu Boga. Jestem świadom tego, co mi Bóg powiedział. Tu nie ma gdybania, kierunek Boga jest prosty. Gdybanie, rozemłanie to są tylko i wyłącznie podszepty szatana. Kiedy potęgi słowa kapłan nie rozumie, Pan oto mówi, moim kapłanom powierzyłem zdanie, zadanie zwalczania ciemnych mocy piekielnych. Nigdy nie podejmą wyzwania do walki z szatanem. Bo opętanemu trzeba powiedzieć, w imię Jezusa uspokój się. Nie rób tego. Nie powie tego, bo się boi. Bo nie ma wiary, stąd też mówi, że diabła nie ma, że piekła nie ma. siedemdziesiąt procent kapłanów w piekło nie wierzy. Na zachodzie prawie sto procent. U nas nikt tego, tej tematyki nie podejmuje, bo powiedzą, że dzieci stresujesz, że oganiasz. Powracam ciągle w kazaniach do wydarzenia w Proszowicach, kiedy tylko na kazaniu powiedziałem, dziś szatan szaleje. Jak pani pedagog ze szkoły przyleciała, zdało się, że mi oczy wyrywała. Dziś to bym nad nią wyciągnął mój krzyż sutanny i mówił, idź precz szatanie mi z oczu. Wtedy jeszcze nie miałem tej wiary i tej odwagi. Dziś bym wrzeszczał, idź precz szatanie z moich oczu. Zakrętu by nie złapała. Buty by pogubiła. Tak zastraszono kapłanów i milczą, a szatan szaleje i wyrywa jedną duszę po drugiej. Największe żniwo ma w sercach dzieci i młodzieży. Tam spustoszenia są nieprawdopodobne. Dlatego nie wierząc w słowo Pana, nie ma kto dziś przepędzać diabła, mówi Pan Jezus. By tak czynić, trzeba samemu dążyć do świętości. Tak jak dla uzdrawiania chorych, trzeba uciekać się do modlitwy i umartwienia. Kolejny dar.
Tam była mowa o wypędzaniu złego ducha, a tu teraz Pan mówi o uzdrawianiu. Ten charyzmat całkowicie wybito u kapłanów. Dziś gdziekolwiek jakiś kapłan rozpoczyna w Polsce prowadzenia nabożeństwa uwalniania, uzdrawiania, za chwilę biskup dekretuje i zakazuje. To jest przerażające, co się dzieje. To wy, wynika z misji powołania kapłana. To jest przypisane do każdego kapłana. To powinien w parafii raz w miesiącu takie nabożeństwo uzdrawiania, uwalniania robić każdy kapłan. Otrzymał taką moc Boga. Jeśli zwalczają, to znaczy nie wierzą i są wyschłymi elektrodami albo mokrymi, którą się już nie da nic spawać. Trzeba rozpocząć proces ratowania elektrody. W przypadku elektrody jest to wysuszenie. I ona później ruszy. W przypadku kapłana musi dokonać nawrócenie i powrót do Boga. Dlatego przed rzeczywistością kapłaństwa, moi drodzy, czapki z głów. Dramat cywilizacji na tym polega, że dzisiejszego świata nie ma kto uświęcać, bo kapłani zapomnieli o tym, że takie posłannictwo jest dane nam. Moi kochani, to dopiero szósty punkt z jedenastu, gdzie Pan Jezus pewne rzeczy ustawia i mówi o świadomości bycia kapłanem. Tu do księży, którzy są ze mną, mówię, chłopy, niczego się nie bójcie. Oni swoje. Idź precz, szatanie! Kimże ty jesteś? Ja występuję w imieniu mojego króla. On mi dał prerogatywy, mam pełnomocnictwo. Przestańcie się bać. Głowa do góry, niech poczują, jaka jest tobie świadomość. I mu jasno mów. Nie bluźnij, nie wyzywaj, bo za trzy dni przestaniesz mówić. I Bóg da znak na zło kapłana. Za kilka dni ci ręka uschnie. Na znak tego, żeś wierzgał przeciwko posłańcowi Boga. Mojżesz uwierzył w swoje posłannictwo. Dziesięć plag sprowadził na Egipt. Jeden potrafił zmienić myślenie całego Egiptu.
Amen. W tym desenie będę prowadził nasze kazania przez nadchodzące tygodnie, a jeśli będzie materiału więcej, to i przez kilka miesięcy. Pana Marcina proszę, aby ten nowy cykl rozpoczął od wczoraj. Wczorajsze kazanie już należy do tego cyklu. Temat cyklu wymyślę. Już mam. Kapłan, tylko kapłan uratuje świat. Tylko kapłan uratuje świat. Cztery wyrazy. Pięć. Tylko kapłan katolicki. Trzeba dodać jasno. Tylko kapłan katolicki uratuje świat.